Welcome to Lutterworth, the workplace of John Wycliffe and the place where he did his most significant work.
Witamy w Lutterworth, miejscu, gdzie działał niegdyś Jan Wycliffe. Tu powstało gro jego najważniejszych pism.
John Wycliffe has often been referred to as the morning star of the Reformation.
Jan Wycliffe nazywany jest często jutrzenką reformacji.
The morning star is a term coined to describe either a planet or a star that appears shining brightly in the sky just before sunrise.
Mianem jutrzenki określa się planetę lub gwiazdę, która świeci mocnym światłem tuż przed wschodem słońca.
John Wycliffe lived around a hundred and fifty years before Martin Luther, John Calvin, Zwingli, and the later English reformers.
Jan Wycliffe żył wprawdzie około stu pięćdziesięciu lat przed Lutrem, Kalwinem, Zwinglim i późniejszymi angielskimi reformatorami, lecz jego dzieło w znacznym stopniu przetarło im szlaki.
But the work that he did was key in paving the way for them. He was a reformer before the term became popular, standing alone as a voice of change in his generation and in calling people back to the Bible.
Był reformatorem, zanim termin ten zyskał popularność. Samotnie postulował zmiany w swoim pokoleniu i nawoływał do powrotu do Biblii.
Educated at Oxford University, he was a scholar and an unrivaled debater.
Ten wykształcony w Oksfordzie uczony mąż był niezrównanym dyskutantem.
It was whilst he was a student that he first incurred the displeasure of Rome in denouncing the friars and their lazy lifestyle.
Jeszcze jako student ściągnął na siebie gniew Rzymu za potępienie mnichów i ich próżniactwa.
He was a champion of civil and religious liberty.
Był orędownikiem wolności obywatelskiej i religijnej.
And John Wycliffe was the first in his era who coined the term Antichrist in reference to Rome.
Jako pierwszy w tamtych czasach określił mianem antychrysta Rzym.
The Archbishop of Canterbury received from Rome a papal bull to investigate the writings of John Wycliffe.
Arcybiskup Canterbury otrzymał papieską bullę nakazującą zbadanie pism Wycliffa,
But due to his standing at Oxford University and the goodwill he had amongst the people, this was never followed through.
ale z powodu jego pozycji w Oksfordzie i życzliwości ludu polecenia papieża nie wykonano.
Perhaps a key event that helped John Wycliffe was the papal schism of thirteen seventy-eight, where there were two popes that each claimed to be the right pope.
Być może Wycliffowi pomogła głównie Wielka Schizma w tysiąc trzysta siedemdziesiątym ósmym roku, kiedy to pojawiło się dwóch konkurujących ze sobą papieży.
And so amidst this confusion, John Wycliffe was left in a state of relative peace to carry on the work that he was called to do.
W tym całym zamęcie Wycliffowi dano względny spokój, więc mógł kontynuować dzieło, do którego został powołany.
John Wycliffe was a great believer in the ministry of preaching.
Wycliffe był wielkim zwolennikiem służby kaznodziejskiej.
He trained men who were known as the Lollards and sent them out all over the country preaching the gospel.
Szkolił ludzi znanych jako Lollardowie i rozsyłał ich po kraju, aby głosili Ewangelię.
But his greatest achievement was the translation of the Bible.
Największym jego dokonaniem był przekład Biblii.
Today, we might not grasp the gravity of this, but back then, to read the Bible in the language of the people, as opposed to the Latin, was seen as heresy.
Dziś może nie doceniamy wagi tego faktu, ale wtedy czytanie Biblii nie po łacinie, lecz w języku narodowym było herezją.
Something that was forbidden and viewed as dangerous.
Była to rzecz zakazana i uważana za niebezpieczną.
A church leader in Wycliffe's day, commenting on his translation, said these words: And so the gospel pearl is thrown before swine and trodden underfoot, and that which used to be so dear to both clergy and laity has become a joke, and this precious gem of the clergy has been turned into the sport of the laity.
Przywódca kościelny, współczesny Wycliffowi, tak skomentował jego przekład. Tak oto perłę Ewangelii przed wieprze rzucono i podeptano. Rzecz tak drogą duchowieństwu i laikatowi na urągowisko wystawiono. Klejnot drogocenny duchowieństwa stał się igraszką w ręku lejkatu.
Wycliffe, though, declared plainly, Christ and his apostles taught the people in the language best known to them.
Wycliffe jednak oświadczył jasno: Chrystus i apostołowie nauczali w języku najlepiej znanym słuchaczom.
It is certain that the truth of the Christian faith becomes more evident the more the faith is known.
Nie ulega kwestii, iż wiary chrześcijańskiej prawda wyraźnieje, im bardziej jest znana. Przeto nauki Biblii winny być znane nie jeno po łacinie, ale i w języku gminu.
Therefore, the doctrine should not only be in Latin, but in the common tongue. John Wycliffe completed the first translation of the Bible into the English language from the Latin Vulgate.
Pierwszego przekładu Biblii na angielski Wycliffe dokonał z łacińskiej wulgaty.
It was not a translation that was without fault, but this Bible shed light where previously there had been only darkness.
Jego tłumaczenie miało swoje braki, lecz i tak jaśniało tam, gdzie wcześniej panowały ciemności.
The Bible once read could do only one thing: pierce through the spiritual darkness that was covering England and Europe at the time.
Czytanie Biblii mogło powodować jedno – rozpraszać duchowy mrok spowijający Anglię i Europę.
The beams of light began to shine now.
Promienie światła zaczęły przenikać ciemność.
The revolution that would be the Reformation would become unstoppable.
Duchowego przewrotu reformacji nic nie mogło już zatrzymać.
Today we have the Bible easily accessible.
Dziś mamy łatwy dostęp do Biblii, stąd mój apel do ciebie.
And today I want to challenge you to commit to read God's Word every day, to spend time in His Word, because as the psalmist says, the entrance of thy words gives light.
Czytaj ją codziennie. Spędzaj z nią czas, bo jak powiada psalmista, wykład słów Twoich oświeca.